Siemanko widzowie, witam w dzisiejszym odcineczku. Dzisiaj pokażę wam, jak Patrycja, czyli moja żonka, na moim koncie, głównym koncie, trafia najdroższą wymienną kartę w tej Fifie z paczki z trzema ifami. To już mówi wiele samo za siebie. No i do tego rozbudowa 11 razy 86 plus. 11 razy player pick, 3 razy 86 plus player pick. O, taka rozbudowa. No i to wszystko w tym odcineczku. I jeszcze fajny meczyk i mała pogadanka. Łapki w górę. Lecimy. Wpisz kod i odbierz 10 zł rabatu w sklepie alsen.pl.
Urodziłam się gotowa do otwierania paczek.
Dobra, trafisz Mbappé?
Moje pierwsze.
Ale przeczytaj to zdanie po prostu, to co tu jest.
Weekend się skończył. A, gwarancja trzech <laughs> Guarana.
Nie, po angielsku. <laughs> Guarantees.
Guarantees. That's right. Yeah.
Dawaj. Lecimy.
Lecimy tutaj. Zapraszam. Zamknij oczy. Ja ci powiem. No ale zamknij. Nie!
Jest! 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 Przepraszam. Przepraszam, żono. Przepraszam, żono, jesteś kochana. O Jezu.
Dzwoni mi w uchu.
Przepraszam, kochana.
Halo!
Przepraszam, żono.
Halo, echolokacja! O Jezus.
Jest!
Przestań.
Patrycja, trafiła Mbappé, tak jest!
Też bym się chciała cieszyć, ale mi dzwoni, nic nie słyszę na to.
Czarnego! Oh.
Bębenek przebity. Nie, nienawidzę.
Przepraszam. Nie wierzę, ale to będzie odcinek.
Nienawidzę.
Przepraszam, żyjesz? Przepraszam.
Ale ja powiedziałam, że będzie Mbappe przecież.
Boże, ja muszę jej dawać częściej paczki, matko. Żona to jest jednak skarb, no. Bye bye, Kylian. Bye bye, mordeczko. Fajnie się tobą grało. Specjalnie robiłem silverowe wyzwanie. Specjalnie zgarnąłem 3 dodatkowe piki. Zagranie silver składem. Po to, żeby w ostatniej FUT Champions zgarnąć 6 player picków. No i mamy 6 player picków. Mamy Lafonta 8-6 i mamy Giovanniego Simeone 86. I to są dwa wysokie overall na przepalane FUT Champions Premium Upgrade 86+, więc o to się mogę obawiać. Czy tutaj przypadkiem 86+ nie wróci? No ale kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Wczoraj wleciał Kylian Mbappé. Ostatnio wleciał Kylian Mbappé z nagród za FUT Champions oczywiście, więc teraz kontynuujmy tą fantastyczną pasę. Kontynuujmy tę fantastyczną pasę, trafmy super player picka czerwonego. Patrzymy, co tutaj pójdzie. Uwaga! Poszły 3 piki. I sprawdzamy pierwszą karcioszkę. Po statystykach. Czy to będzie ktoś potężny? Dobra. Kondycja potężna, ale z tym jumpingiem, z tą siłą. No nie, no nie. Też agility odpada.
Szkoda, bo to musi być napastnik, ale co to w ogóle jest za karta? W ogóle jak myślicie, co to jest za karta 8-6? Czy to jest Tomek Müller? Zobaczmy. Nie, Duszan Tadić, dobra. Pierwsza karta 86. Będzie jakiś środkowy pomocnik chyba. Dość średni finishing. Taki sobie pace. Overall około 87 overall. Aha. Akuna 8-6, dobra. Nie, no nie ma szans tego pyka 86 plus trafić cokolwiek. No nie da się. Ostatnia karta. Jest git! Jest git! Czyli to jest albo jakiś pomocnik, albo jakiś defensor. Dobra, po dryblingu już wiemy. Po dryblingu już wiemy, co tu się dzieje, nie? Ale ja się nie denerwuję, widzowie. Nie po tym Mbappe. Nie po tym Mbappe ostatnio. A więc widzowie, zobaczyliście Mbappe, zobaczyliście rozbudowę 86 plus. No z tej rozbudowy to nie siadło nic zbytnio dobrego. Widzicie też mój aktualny składzik, w którym tutaj od jakiegoś czasu już się niewiele zmieniło. Oczywiście Zambrotta, oczywiście Van der Sar to są karty, które ostatnio wypadły z paczek z ikoną Prime na przestrzeni ostatnich 2 tygodni, które tutaj na tym koncie robiłem. 2123 punkty aktualnie w Division Rivals. Sezon kończy się za tydzień i 2 dni. Znaczy właściwie tydzień i dzień, tak? Bo jeśli jest środa, no to jutro jest koniec kolejnego cyklu DR, no i za tydzień koniec całego sezonu. Do tego czasu z tych 2123 punktów, które tutaj mam, powinienem zrobić 2375, żeby zakwalifikować się na czwarty turniej regionalsów od EA. Czy mi się uda? Zobaczymy. W trzecim sezonie mi się nie udało. Skończyłem na 2320, coś takiego. I zakwalifikować się na turniej regionalsowy się nie udało. Z Polaków dostało się 5 osób bodajże. Dejmi na pewno, Błachu, Tomek 601, Zalewski, Furman. Nie wiem, czy ktoś jeszcze. O. Ta piątka. Możliwe, że kogoś jeszcze pominąłem, jedną osobę. Tak mi się wydaje, ale może się mylę. W każdym razie zagramy sobie teraz jeden meczyk. Zobaczymy, jak tutaj forma będzie siedzieć. Przydałoby się te punkty zacząć już sumiennie zdobywać, ale i tak ja w ostatnim tygodniu zwykle gram tych spotkań najwięcej z lepszym bądź gorszym skutkiem. Zobaczymy. Zakończy się też sezon Ekstraklasa Games, przynajmniej ta faza ligowa, w której zająłem 8. miejsce, rozegrałem 17 kolejek ligowych, ale powiem wam, że do podium zabrakło mi dosłownie 3 punktów. Jeśli chcecie, dajcie znać w komentarzu, mogę zrobić po prostu osobny odcinek, w którym omówię cały sezon ligowy Ekstraklasa Games. No i co dalej? Kiedy faza lanowa, kiedy faza pucharowa, którą będziemy rozgrywać na lanie, z kim będę grał i tak dalej, i tak dalej. Mogę tak wam objaśnić pokrótce w jednym osobnym filmie. Dajcie znaka, czy coś takiego dla was przygotować. Zobaczmy tutaj Filip Lam, Ferran Torres znalazł Mbappé, ale tutaj już niepotrzebnie tak się... Oj, tutaj, żeby tylko tego Mbappé tu nie puścić, Ruben Dias, świetnie. Myślałem właśnie, żeby za tego Diasa nie puścić tutaj tego Timbera z SBC. Natomiast Varane wtedy byłby bez zgrania, niestety. Ginol, ładnie. Ale się urwał.
I na długi, co? I Neymarito! Nie podskoczyłeś ostatecznie. No, spróbujemy nasz standardowy schemat na rożne. Ferran Torres! No, znalazł się na pozycji, ale główka fatalna. Nie wycelowałem. Wiem, że też część z was ma z tym problem, ale tutaj była kompletnie też moja wina, bo nie przyłożyłem się do dobrego przycelowania z analoga, jednak przy główkach trzeba być bardzo precyzyjnym. No i zabrakło też strzału na zielonym, a też przy główkach to się wręcz bardzo przydaje. No tu spalonego chyba nie ma. Nie było! Nie było spalonego, ale sposób mojego wykończenia z wykorzystaniem Dawida Ginoli. Znaczy pomysł dobry, żeby zalobować, ale znowuż, tak jak przy tej główce, o której mówiłem, że przydałoby się wykończenie precyzyjne, czyli na zielonym, tak samo tutaj. Również na zielonym powinienem tutaj oddać strzał. A i koniec pierwszej połowy. Wyrównana na pewno, aczkolwiek w tych sytuacji stworzyliśmy sobie więcej, rywal nawet strzału nie oddał finalnie. Offside'em? Aha, dobra. No to niestety. <laughs> Kompletnie wystaliśmy tutaj pułapkę offside'ową. A już mój call do sędziego, że z offside'em to już wiadomo. Próba wywarcia presji, ale nieskuteczna. Szybkie zmiany, Cancelo do środka pola na lewą obronę, Davis i jeszcze Vinicius za Ginolę. Tak sobie wpuścimy chłopaków. Nice Neymar, brawo! Świetna fineska. Tak zwany German finesse, czyli w teorii powinienem tutaj uderzać z prawej nogi, ale tak się ustawiłem specjalnie, żeby z lewej tutaj zawinął Neymar. Ale szczęście teraz, ależ dużo szczęścia. Przepraszam rywala za to. Bo tutaj jednak, chociaż to wyjście bramkarzy no było niepotrzebne z jego strony, wydaje mi się. Ja chciałem tutaj odegrać piłkę. Finalnie jej nie odegrałem, wróciła pod nogi Neymara, więc sporo szczęścia w tej sytuacji. Wow, ale szybko, ładnie, 2-2. Joga bonito. Ostatnia sytuacja, być może jeszcze, jeszcze, jeszcze! Tak jest Kylian, brawo! Przynajmniej na odcineczku, zwycięstwo będzie. Ale obawiam się, widzowie, kochani, że ten rywal będzie mieć 1900 punktów. Napisał GG. A nie! Dobrze, plus 16. Okej, czyli to był mecz na ten moment równych sobie rywali, więc spoko. Mam nadzieję, że ten <laughs> odcineczek wam się podoba, były troszkę emocje też przy tym spotkaniu, więc git. Nice goals can't lie, to prawda, to prawda. Tutaj w niektórych sytuacjach gościu szczęście nie miał, ale z drugiej strony w pierwszej połowie mogłem strzelić jakąś bramkę, więc gdzieś tam poziom szczęścia, wydaje mi się, wyszedł na zero finalnie. Dzięki za ten odcineczek. Widzimy się w kolejnym materiale. Jutro pewnie nagrody za Division Rivals sobie otworzymy. O, i już mamy 30 sezon jeszcze do odebrania.
Kogo weźmiemy, to raczej mniejsze znaczenie ma, bo raczej z tych kart korzystać nie będziemy, dlatego weźmiemy sobie Rubena Vinagre, bardzo proszę, 87. Left winger back, czyli lewy wahadłowy. 30 sezon tutaj zakończony. Tydzień przed końcem sezonu widać, że sporo jednak w tę fifkę grywam na tym koncie, głównym koncie, więc git. Dobra, trzymajcie się i do zobaczenia.